O, niespotykane. Tyle lat minęło. Ach, może z 10 lat. Tyle na to czekałem i w końcu się doczekałem. Królu, wieża znowu się pali.
Wezwać najlepszych wojowników.
A dzień dobry.
Królu, a czy naprawdę musimy brać tego... to coś na wyprawę?
Ale o co ci chodzi?
Coś, to coś to najlepszy wojownik w naszym królestwie. Musi z tobą iść. Ruszajcie.
Dobrze. Nie masz życia, pamiętaj.
Ty też.
Dobra, nadążysz za mną czy nie? Chodź.
Ale ty musisz być zawsze taki poważny. Ja nie wiem.
Tak, muszę.
Jaka... O!
Muszę być taki poważny. Jesteśmy na poważnej misji.
Światełko!
Człowieku, uspokój się.
Ale światełko.
Wchodzimy do wieży, wchodź. Jesteś łamagą nie najlepszym jakimś wojownikiem.
Nie, tam król mówi co innego.
Mhm. Rozumiem.
Czy to w ogóle po co my tu jesteśmy?
Ech. Słuchaj. Zapomniana przygoda znowu się rozpoczyna. I musimy ją zakończyć.
Nie, no to jest niemożliwe. O Jezu. Ja zaczynam myśleć, to jest niemożliwe. Co, porywamy te dzieci?
Jak skończymy tą jak skończymy, to wylatujesz. Naprawdę. Wygnam cię z królestwa.
Chciałbyś.
No.
Jestem pijawką, nie da się mnie odczepić.
Rozumiem. I tak cię wygnam.
Zobaczymy.
Za czasów Kory, Emladory, Teksego i Cypriana był jeszcze jeden. Imperator, który za wszelką cenę nie chciał dopuścić, aby jakakolwiek przygoda dokończyła się. Niestety, nigdy mu się nie udało. Za każdym razem kończyli przygodę i zaczynali kolejną. Gdy czwórka przyjaciół postanowiła pójść w swoją stronę i założyć rodziny.
On obiecywał sobie, że będzie strzegł wieży, aby następne pokolenie nie dokończyło żadnej przygody. Dlatego wybudował zamek obok wieży. Sam założył rodzinę i uczył swojego jedynego syna wszystkiego, żeby jak wrócili, to nie dokończyli tą przygodę. Imperator kazał swojemu synowi pojmać następne pokolenie zapomnianej przygody i przyprowadzić ich do nich, tak aby ich rodzice przyszli do niego.